Zakłady karne dla kobiet z małymi dziećmi do trzeciego roku życia. Nie dość, że karzemy matkę, to jeszcze zamykamy w pierdlu dziecko do trzeciego roku życia. I co mówi władza, która stanowi prawo i stosuje? Że to jest pożytkiem dla matki i dziecka. No chory umysł produkuje chore wytwory. Dobrze byłoby, gdyby ta władza obecna przeczytała choć jedną książkę z psychologii rozwojowej dziecka albo psychologii społecznej i dowiedziała się, że okres zero trzy to jest najważniejszy okres w rozwoju każdego człowieka i jego faz rozwojowych w ramach jego cyklu życia aż do garsonki dębowej w pozycji leżącej. Ponieważ do trzeciego roku życia wszystkie bodźce zewnętrznie kodują się w centralnym układzie mózgowym, w świadomości, podświadomości. A reakcja następuje w kolejnych okresach i fazach. I jak dziecko zostało zamknięte, to bodźce opresyjne, bo jakie to są bodźce wzrokowe, słuchowe, wzrokowe, rozszerzające rozum zmysłowy, duchowy, kraty, blendy, smród, brud i ubóstwo. Tworzy się epopeja duchowa w środku. Już ja widzę tą epopeję duchową. Tworzy się bagno duchowe. Tworzy się ugór duchowy, który odpowiada w kolejnych okresach i fazach rozwojowych. Co jest potrzebne władzy? Kontrola, mani- manipulacja, psychomanipulacja czy sprawiedliwa kara? Sprawiedliwość karząca. Czy nie można oddać tego dziecka do żłobka, do instytucji wychowującej w ramach systemu? Czy ta matka do trzeciego roku życia nie może skorzystać z rezydencji domowej pod monitoringiem, wychowując dziecko w domu, mając tak zwany areszt domowy, a po trzecim roku życia zastanowić się nad innym sposobem wykonywania kary sprawiedliwej, jako odwetu humanitarnego w warunkach probacji, kar pośrednich i wolnościowych? Czy lepiej okastrować dziecko